Zapraszam Olę Lato i Pawła Miechowskiego z zespołu 11 bit studios. Nagródźmy ich na razie brawami honoris causa, bo się trochę wstydzą, zwłaszcza Paweł Miechowski. On jest strasznie, słuchajcie, nieśmiały. Siadajcie, siadajcie, proszę, proszę, zapraszam serdecznie. Poproszę również o jakieś materiały z Altersów, żebyśmy zobaczyli w ogóle, o czym my rozmawiamy. Słuchajcie mnie, kochany i kochana. Dlaczego ja nie mogę polubić Jana Dolskiego?
Ola, Ola, ratuj.
A dlaczego?
Bo ja się go boję, zwłaszcza technika. To znaczy, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale The Alters to jest tak naprawdę miks różnych rzeczy, które 11 Bici już trochę robili, natomiast jest to podane w zupełnie nowej formule, w której tak naprawdę prowadzimy bazę złożoną z początkowo jednego Jana Dolskiego, a później różnych jego, no właśnie, tytułowych altersów. Technik mnie przeraża, naukowiec deprymuje.
To prawda.
Generalnie mam z nimi problem, słuchaj.
No, to są takie trudniejsze postaci. A próbowałeś jeszcze kogoś?
Wiesz co, mam jeszcze botanika, czy jak się nazywa?
O, botanika myślę, że polubisz.
On jest akurat dość sympatyczny. Skąd w ogóle pomysł na tę grę i czy dobrze ją interpretuję? Bo ja przyznam ci się, zresztą gadaliśmy wczoraj prywatnie, jeszcze jej nie skończyłem, ale mam takie poczucie, że w jakiś sposób opowiadacie mi o przypadkowości ludzkich losów, trochę jak u Kieślowskiego. Nie wiem, czy pamiętasz taki film z Bogusławem Lindą.
Ja tak, bo jestem stary i tam był słynny wypadek samolotowy w tym filmie.
Tak.
Słuchaj, to było, historia jest taka, że bardzo długo wymyślał to producent Bartek Gwardiak i reżyser gry Kisiel Ksywa, a właściwie Tomasz Kisilewicz, serdecznie pozdrawiam. Ja pamiętam, że mieliśmy jeszcze biuro na ulicy Brechta w Warszawie i oni mieli taką tablicę z karteczkami i tam było 4 miliardy pomysłów i oni wymyślali, a o czym by to zrobić, żeby sprowokować do myślenia. I w końcu, i dlatego jest owieczka często używana w grze, bo to chłopcy wymyślili, dobra, to będzie trudne, ale robimy grę o klonowaniu siebie samego. A potem najważniejszy twist, czyli dobra, ale nie tak, że robisz klona 1 do 1, tylko zrób takiego klona, żeby był trochę inny. A dlaczego trochę inny? No na przykład, że coś inaczej w życiu zrobiłeś i cię poprowadziło inną ścieżką. No i u nas jest tak, że jak jest pomysł, to się idzie do samej góry, do zarządu i się przedstawia już ten pomysł i oni mówią tak lub nie.
I zarząd powiedział, ale ekstra i jedziemy. I słuchaj, to było chyba 5 lat temu.
Więcej.
Tak? Ola, ratuj.
Ja 5 lat temu dołączyłam i to już było po prototypie.
Przed pandemią na pewno.
Po prototypie, tak, to się zaczęło przed pandemią, chyba 6 lat temu. I najpierw chłopaki zrobili prototyp planszówkowy w ogóle.
Planszówkowy prototyp.
A potem wybuchła pandemia i trudno
Zawsze robimy planszówki.
Tak?
było zrobić <laughs> dalej na planszówce.
Dla mnie gra jest niesamowita ze względu na to, że zdaje się opowiada o bardzo doniosłej materii, ale robi to w sposób... To jest takie dość kameralne science fiction. Bardzo mi się kojarzy z Moon Duncana Jonesa. Czuję się tutaj...
Mogę się pochwalić?
Tak.
Jak ogłosiliśmy grę, to na Twitterze Duncan Jones do nas napisał ekstra, gratulacje, powodzenia.
<laughs> Ekranizujecie mu grę.
Po angielsku.
Wow, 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 nie wiedziałem o tym. Duncan Jones to jest w ogóle syn Davida Bowiego, który wyreżyserował później po Moon Warcraft początek i trochę chyba zniknął. Nie da się też ukryć, że premiera się, słuchajcie, zbiegła z filmem z Robertem Pattinsonem, którego tytuł mi teraz wyleciał, czyli...
Mickey 17.
Tak, Mickey 17, tylko w przeciwieństwie do Mickey 17 wygląda na to, że ta gra jest zrobiona dobrze. Czy nie jest trochę tak, że wam ten Zeitgeist pomógł w promocji? Bo no mówię, to jest atrakcyjny koncept.
Jest coś takiego, że czas musi być dobry, czyli wstrzelasz się w, no nie wiem, ja nie lubię w trend, może bardziej powiedzieć, że gdzieś jesteś na jakimś prądzie umysłowym, który niesie miliony ludzi na świecie, bo nagle z jakiegoś cudownego powodu ich fluidy kierują się w tę samą stronę i zaczynają tak samo kombinować. Więc tak bym powiedział, że akurat tak się zbiegło. Ja akurat lubię Mickey 17 i nie rzucaj we mnie kamieniami. Mi się ten film strasznie podobał ze względu na swoją zakręconość, ale bo gdzieś tam zarzucano nam, że my zrzynamy z Moon.
Mhm.
Nieprawda. Oraz nigdy zespół nie ukrywał, że to była jedna z ważniejszych inspiracji, bo to jest genialny film i oczywiście gdzieś tam ja się usprawiedliwię, że ja byłem tylko w zespole, który uprawiał propagandę i marketing, a Ola w zespole, który tworzył, więc ja nie byłem w zespole tworzącym, ale jak o tym mówiliśmy, no to oczywiście, że Moon był inspiracją.
Tak. Moon był inspiracją i też wizualną. Też widziałam, że koncept artyści no też nawiązywali do tego, tak? Nie ukrywaliśmy się z tym.
Bardzo mnie natomiast zastanawia, i to będzie, Paweł, jeszcze kamyczek do twojego ogródka, że ten kameralny science fiction promuje się dresami za, przepraszam, 9000 złotych?
Nie, nie. To jest tak, że w ramach akcji marketingowej z zespołem Zaum, który kiedyś tam w przeszłości zrobił grę Disco Elysium, Mają swoich designerów, którzy wymyślają wizualnie do swoich gier bardzo ciekawe rzeczy, więc zrobiliśmy taką kolaborację, gdzie oni zaprojektowali ciuchy, w tym redesign tych dresów Jana Dolskiego, które są wykonane z jakichś materiałów i są drogie, nie 9000, ale tam najbardziej wypasiona wersja jest tak, około tysiaka, czy tam 250 euro chyba.
Tysiaka, no dobrze.
Jest też cała kolekcja inspirowana, która była na Paris Fashion Week.
Tak, i ta akcja marketingowa polegała na tym, że pokazaliśmy się na Paris Fashion Week. Jeździł taki super odjechany bus pokolorowany w barwy Altersów, gdzie były prezentowane torebki, dresy, kurtka, torebka w kształcie owieczki. Fajne odjechane rzeczy.
Super cute.
Rzecz jest rewelacyjna wizualnie i wydaje się bardzo wdzięczna w promocji, ale mnie tutaj zastanawia, jakim cudem udało wam się, bo to jest duże osiągnięcie, z jednej strony zaoferować realia bardzo globalnie znane, z drugiej strony nie da się ukryć, że Alters eksportuje trochę polską kulturę. I nie mówię tutaj tylko o pierogach, do których Jan Dolski często wraca, zresztą sam ze sobą pałaszuje je i w pewnym momencie, jak próbujemy przekonać zresztą bodaj technika, no to właśnie okazuje się, że wspólna szamka pierogów jest tutaj kluczowa. Ale też pewną taką konstrukcję charakterologiczną. To jest trudna postać, to jest postać, która no, pochodzi z problematycznej rodziny, z ojcem z problemem alkoholowym, matką, która umiera na jakimś dość relatywnie wczesnym etapie jego życia i tak naprawdę każdy z tych altersów przeżywa jakąś tragedię, która go kieruje w nieznane. Ja tutaj naprawdę czuję, nie wiem, kino moralnego niepokoju, czuję tutaj polską szkołę opowiadania historii, ale w globalnie zrozumiałym anturażu.
Tak, no myślę, że jest tutaj wiele wspólnego z naszymi polskimi korzeniami, z tym, jak to często wyglądało u nas. Mimo że oficjalnie nigdzie nie jest powiedziane oczywiście, że Jan Dolski jest z Polski, jest to nieokreślone pochodzenie, ale wszystkie jego historia zdecydowanie pokazuje takie polskie realia. No i to też jest takie trochę spojrzenie w kierunku tej polskiej publiczności, tak? Ale też bardzo realistyczne. Nie jest to spojrzenie na bohatera wielkiego, tylko na zwykłego człowieka, który miał właśnie problemy w rodzinie i też w pewien sposób te różne jego wersje różnie sobie z tym radziły.
Czy traktowaliście This War of Mine mechanicznie jako punkt wyjścia? Bo nie da się ukryć, że sam ten system zarządzania bazą, schronieniem, no, wydaje się wyrastać w linii prostej z Twoma, chociaż oczywiście jest zniuansowany i jest doświadczeniem no, bardzo świeżym.
Na pewno są połączenia. Główny designer Rafał Zych Znaczy Rafał Włosek, przepraszam, ksywa Zych, bo my w zespole często mamy ksywy. A więc Zychu to jest główny designer, mechanik This War of Mine oraz The Alters. No to jest pierwsze połączenie. Drugie jest takie na poziomie filozoficznym, czyli bo my lubimy tak a propos tej kina moralnego niepokoju, no robić gry, które jednak pchają do zadawania sobie trudnych pytań. I The Alters to jest w ogóle fenomen, to znaczy tam są bardzo trudne pytania, a co by było, gdybym w życiu zrobił inaczej? I czasem na poważnym poziomie, ale też w takim settingu, który nieraz puszcza oko. Bo pierogi, bo klonowanie owieczek, bo facet sam siebie.
Filmy. Jest fenomenalna, słuchajcie, scena, ponieważ można Altersów zaprosić na wspólną projekcję filmową na kanapie, w której jest krótki metraż o dwóch gościach, którzy kończą po sobie zdania. Szczerze mówiąc, dla mnie to jest w ogóle niesamowita mikstura, że z jednej strony mam tutaj mechanikę, która skłania mnie do myślenia bardzo systematycznego walki o życie, a z drugiej strony ja się sam czuję, że odpoczywam z tymi Altersami przy tym, co tam przygotowaliście.
No jakiś comic relief też jest wskazany przy tak ciężkich tematach i polecam sobie obejrzeć resztę filmów, bo też są warte obejrzenia.
No,
Mogę podać ciekawostkę, że a propos tego przemycania polskich tematów, że tam ekipa wymyślała, żeby on się nazywał Dolski, co samo w sobie jest dość polski Dolski, że są pierogi, to my w ogóle napisaliśmy do PZPN-u, czy nam w ramach promocji nie chciałby własnej udostępnić kawałków polskich meczów, żeby Janek, jak sobie siedzi w kuchni i się relaksuje, żeby sobie mecz obejrzał, jak Polska dostaje wciry od jakiegoś zespołu, który naprawdę umie grać w piłkę. Ale nas potraktowali z lekką ignorancją, żebym tu nie użył brzydszego słowa. No i stwierdziliśmy, że tam inne fajne pomysły zrobimy i zagrało moim zdaniem jeszcze lepiej, ale tak zrobiliśmy, ale PZPN nas zignorował.
łobuzy. No dobrze, ale PZPN zostawmy na aucie, nomen omen. Ciekawi mnie jeszcze, jakim składem zrobiliście ten projekt, bo nie wiem, na ile to jest prawidłowa intuicja, ale ja tutaj widzę trochę mniejszy zespół niż przy na przykład Frostpunku drugim, który z drugiej strony być może w jakiś sposób znajduje ujście względem tego, co się dzieje w firmie, bo nie ukrywajmy, 11 bit Studios to już nie jest firma od Twoma, to już trochę jest korpo, które robiło trzy projekty równocześnie, które jest ambasadorem polskiej kultury na świecie i które tak naprawdę ma otwarte drzwi do największych serwisów prasowych i na największe imprezy w rodzaju CD-Action Expo.
Sam zespół altersowy, tak, oczywiście był mniejszy niż ten frostpunkowy. Zaczynaliśmy chyba w około, no sam prototyp to było jakieś 10 osób, jak ja dołączyłam, to było 20 osób i ta 20 przez kilka lat się utrzymywała, natomiast docelowo chyba było 40 pod koniec plus jeszcze dodatkowe osoby, które czasem pomagały na jakimś krótkim odcinku czasowym, na przykład z cinematykami, czy coś w tym guście? Nie wiem, ty pewnie, Paweł, wiesz lepiej.
Tak, ale tak 35 to te ostatnie fazy to na pełnym etacie chyba było przy Altersach.
Trochę powrót do korzeni.
No taki stały zespół to chyba 40 osób.
Tak, coś takiego.
Trochę powrót do korzeni i fajnie, że potraficie udowodnić, że da się zrobić tak ciekawą i intrygującą grę, tak jak zresztą już Pawłowi przyznałem, Oli chyba nie. Ja mam plan, słuchajcie, na po CD-Action Expo, żeby kończyć Altersów. Tak naprawdę złapaliście się w ogóle na ten unikalny moment, kiedy rozmawiam z wami w momencie, kiedy jestem mega tą grą zajawiony i siedzę w niej po prostu po uszy. Bardzo mnie w związku z tym jeszcze ciekawi jedna kwestia, mianowicie miałem okazję porozmawiać niedawno z Piotrem Musiałem, waszym kompozytorem. Nie pomnę dokładnie, ile on utworzył wersji jednego numeru muzycznego, ale jest to jakaś liczba chyba przekraczająca setkę. Czy mogłybyście wytłumaczyć naszym słuchaczom, o co chodzi?
88 chyba wersji piosenki.
88.
To jest taki troszkę mini spoiler, ale nie będę mówić już o czym dokładnie, ale jest to piosenka, która występuje w trakcie gry i zależy od wyborów gracza, zależy od tego, jak się rozwinie, powiedzmy, fabuła.
Dobrze.
No i było to duże przedsięwzięcie, to było duże przedsięwzięcie dla Piotra Musiała, ale też dla zespołu, który zajmował się animacjami twarzy w dialogach, żeby to tam pięknie spiąć. No, było to <laughs> bardzo duże przedsięwzięcie.
Może faktycznie nie spoilujmy w takim razie, tym bardziej, że warto to przeżyć. Jak w ogóle przyjęliście odbiór gry? Ponieważ no nie jest tajemnicą, zagrajmy w otwarte karty. Frostpunk 2 miał lepsze oceny prasy niż nawet jedynka, natomiast część graczy, odnoszę wrażenie, nie do końca zrozumiała, może to było niewłaściwie też zakomunikowane, że to będzie inna gra niż Frostpunk 1. Frostpunk 1 skupiał się na małej społeczności i wyborach na poziomie jednostek. Frostpunk 2 jest już trochę taką próbą odnalezienia się w tej postapokalipsie, która nastała, w której udało się przetrwać i w której teraz trzeba na nowo zorganizować porządek. Więc w oczekiwania części przynajmniej odbiorców się nie wstrzelił. Alters natomiast z tego co widzę, hurra optymizm wszędzie.
Ja może powiem z punktu widzenia zespołu, a Paweł potem z punktu widzenia firmy. Z punktu widzenia zespołu my jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo widzimy, że ludzie, którzy grają, bardzo się cieszą, dostajemy bardzo pozytywne opinie. Dostajemy też historie graczy takie bardzo emocjonalne, którzy zostali poruszeni gdzieś na osobistym poziomie tą grą.
No i dla naszego zespołu jest to duża nagroda. Jest to bardzo miłe słyszeć właśnie taki odbiór Altersów. A z punktu widzenia firmy, Paweł?
Wiesz co, Mateusz, Frostpunk 2 to jest bardzo dobra gra.
Tak.
Mechanicznie spięta do kupy, grafika jest... Ja przy niej nie pracowałem, to mogę chwalić, przepiękna.
Ja nie polemizuję. Jedyne, co ja mam do zarzucenia, to jest tak naprawdę płynność na początku i crashe, ale potem też to zostało poprawione.
No. Ale myślę, że... Tak, ale tu też chodzi o to, że my się nie do końca wstrzeliliśmy tak naprawdę w oczekiwania fanów i to jest kolejny raz już to przerabiamy, bo to nie jest też pierwszy sequel, bo i Anomalki jeszcze wcześniej, kiedy trzon zespołu w Metropolis pracował, to przerabialiśmy to samo, to znaczy czasem jest tak, że ludzie oczekują to samo, tylko trochę więcej, a my jednak chcieliśmy mocno zrobić coś innego, ale w uniwersum i co jest rozwinięciem tematu myśli wiodącej pierwszej części. No i części ludzi się nie spodobało i trzeba z tym żyć. Natomiast z drugiej strony to jest najlepiej sprzedająca się gra w naszej historii, więc jakby głosować portfelem, no to zagrało, nie? I teraz przechodzimy do Altersów. No i tak, dzień przed premierą już pojawiają się recenzje i fantastyczne. Jedna mi z jakiegoś dużego portalu utkwiła w głowie, że jest to Opus Magnum 11 bit Studios. No i co? I pękam z dumy, tak? Opus Magnum. I też mieliśmy takie wrażenie, że wewnątrz zespołu trochę trudno było uciec od tego, że współpracujemy ze sobą, ale tu są frostowcy, a tu są altersowcy. I że te zespoły mają zupełnie innego co na głowie każdego dnia, co siłą rzeczy rodziło trochę taką wewnętrzną konkurencję. I altersi to zawsze tak trochę w cieniu, bo wszyscy znają tego Frostpunka i to jest takie znane IP, czyli jakby znana nasza marka. Altersów nie, i że to jest taki czarny koń, taki trochę niedoceniany, bo trochę w cieniu i nagle pach, tak wystrzela i wysoko na listach sprzedaży i fantastyczne recenzje i świetny odbiór graczy. No i wydaje mi się, że to bardzo po tym takim trochę strzale w mordę, że tak powiem po ludzku, kolokwialnie, po Frostpunku 2, ci altersi to dla nas taki oddech, tak super, magia jest z powrotem i czujemy tą euforię i frajdę z tego, że coś było zrobione zajebiście, z sercem i znowu to jest, tak? Więc oddech taki, jest, nie, jest, jesteśmy znowu, wiesz, adrenalina, bo robienie gier to jest adrenalina i to bardzo specyficzna, to znaczy 5 lat napięcia, który ci wystrzela w jeden dzień.
Myślicie, że otwiera się... To prawda, ja w ogóle jestem zawsze pod... No, przyznam ci szczerze, ja mam dużo takich gratyfikacji instant. Opublikuję tekst, widzę, że zażarł. Mamy tutaj fajną publiczność, fajne panele, też dobrze reagują. Natomiast dla was to jest, no wyobrażam sobie, niesamowita presja, żeby pracować nad projektem tak długo i nigdy nie być do końca pewnym, czy nie wydarzy się coś dziwnego. No, gościliśmy tutaj Całkiem niedawno Tymona Smektałę, który opowiedział nam, że w pewnym momencie się przerazili, bo czego zupełnie nie przewidzieli, nie przygotowali wersji Dying Lighta drugiego na język włoski, dubbingu. Okazało się, że nagle im review bombują grę Włosi, no i...
Nam też.
Proszę?
Nam też.
Wam też?
Tak.
Włosi? A wam to myślałem, że szczerze powiedziawszy będą Chińczycy i Rosjanie bombardować.
Mamy
Tak.
Tak.
chiński i rosyjski chyba, a włoskiego nie.
Nie, bardzo mnie w ogóle...
Mateusz, słuchaj, nasze gry strasznie słabo się we Włoszech sprzedają. I stwierdziliśmy, no bez sensu, bo Altersi to jest gra, w której jest tak dużo narracji, tak dużo tekstów, że przetłumaczenie gry na jeden język to jest olbrzymi koszt, olbrzymi, idący w setki tysięcy złotych.
Tak.
No więc w pewnym momencie patrzymy na te historyczne statystyki, że Włosi, uwaga, grają, tylko nie kupują. Co to sugeruje, nie? No to słuchajcie, jak piracicie, dobra, spoko, rozumiem to, ale no to się ekonomicznie nie opłaca. Opłaca się Polski. No w Polsce sprzedajemy dużo więcej niż we Włoszech, no to kurde.
Jeszcze jako ciekawostka mogę powiedzieć, że Węgrzy z kolei, oni mają bardzo mało zlokalizowanych gier na swój język i wypuszczając jeszcze demo w trakcie Steamfestu chyba któregoś, oglądaliśmy Twitcha, jak grają ludzie w Altersów, to demo, jakie są ich reakcje. Byliśmy bardzo tego ciekawi oczywiście. I na jednym ze streamów zauważyliśmy, że gra wyświetla się po węgiersku. To demo było chyba wrzucone tylko po angielsku, bo nie była jeszcze gotowa lokalizacja na inne języki.
Mhm.
No więc zdziwiliśmy się jakby skąd ten węgierski, skoro miał być tylko po angielsku.
Co biega?
Napisaliśmy do tego Twitchera i okazało się, że Węgrzy mają bardzo rozwinięty u siebie społeczność, która tłumaczy wszystkie gry i wrzuca taką mody do...
Nawet demo?
Słucham?
Nawet demo?
Nawet demo, jak się okazało, Altersów ich na tyle zaciekawiło, że faktycznie wykonali taką lokalizację i ten Twitcher grał po węgiersku.
Okej. Widzicie tutaj
Mogę wtrącić ciekawostkę?
Ty pewnie.
Gra wyszła pierwszego dnia po ukraińsku i tego się nie spodziewaliśmy. Na Ukrainie sprzedaż, czy w ogóle w ukraińskiej diasporze, bo oni bardzo możliwe, że przecież już teraz żyją rozproszeni, ale dane lokalizacyjne mamy tam, gdzie nastąpiło jakby kupno, nie?
Mhm.
Czyli na terenie Ukrainy. Bardzo wysoka sprzedaż w Ukrainie.
To może być też efekt tego, o czym trochę już mówiliśmy z tej sceny dzisiaj. To znaczy był taki moment, że 11 bit Studios stało się ambasadorem tak naprawdę Ukrainy w game devie, kiedy rzeczywiście zaraz po wybuchu wojny, po rosyjskiej inwazji, ruszyliście ze zbiórką, która tak naprawdę ośmieliła branżę. I to jest też dla mnie jakiś taki wasz wyróżnik, że nie boicie się czasem iść pod prąd, że nie boicie się zrobić czegoś, co może, nie wiem, nie będzie nawet racjonalne ekonomicznie, ale dochodzicie do celu, wychodzicie na swoje i jesteście w tym bezkompromisowi. Dla mnie Alters to jest właśnie taka gra i dziękuję wam za nią, słuchajcie. Mamy jeszcze czas na jedno pytanie od publiczności. Podejrzewam, czy ktoś chciałby pytanie takowe. O kurde, dwa pytania. No dobra, to podejdźcie tutaj. Ja nie będę biegał, bo już stary jestem i zmęczony. Przekazuję mikrofon najpierw tobie, jesteś bliżej, proszę, ja ciebie.
Dziękuję. Przede wszystkim chciałabym bardzo podziękować za grę. Specjalnie wzięłam 2 dni urlopu w pracy, żeby móc z nią <laughs> ogrywać.
To my dziękujemy. <laughs>
Moje pytanie jest takie, czy planujecie coś z rozszerzenia tego uniwersum? Nie wiem, The Alters 2, jakieś, nie wiem, sequele, coś takiego. Bo przyznam szczerze, bardzo dobrze mi się w tę grę grało. Na razie przeszłam ją jeden raz, ale wiem, że jest tam zawartość jeszcze do odkrycia. I no, przyznam szczerze, w przyszłych latach chciałabym eksplorować jeszcze to bardziej. Dziękuję.
W tym momencie jesteśmy w trakcie pracy nad darmowymi rozszerzeniami. Jedno z nich zaraz będzie i tam będzie troszkę oczywiście poprawek, ale będzie też troszkę dodatkowej zawartości. I pracujemy już właściwie, to chyba oficjalne, nad DLC-kiem, który jest jakoś planowany na przyszły rok. A co do IP, to Paweł musisz powiedzieć, bo ja nie wiem.
Nie, nie, to nic nie powiem, ale powiem, że ja widziałem roadmapę ostatnio u nas na kanale na Slacku, no i bardzo dużo zespół planuje w Altersach.
Ja również na początku chciałbym bardzo pogratulować premiery zarówno Altersów, jak i Frostpunka dwójki. Chciałem się zapytać o kwestię silnika, bo do tej pory przed premierą Frostpunka i Altersów korzystaliście Państwo z Liquid Engine i ja zawsze bardzo wspieram studia polskie szczególnie, które korzystają ze swoich silników, tak jak na przykład wczoraj Techland. No i niestety ubolewałem tak samo przy CD Projekt, kiedy przerzucili się oficjalnie na Unreala, tak jak i wy na ten dosyć kontrowersyjny na razie silnik. Chciałem się spytać, jaka była tego przyczyna i czy rzeczywiście Liquid Engine nie dawał już rady?
To ja powiem z perspektywy naszego projektu. Altersi od początku byli na Unrealu i jakby cieszymy się z tego. To jest też takie moje bardziej prywatne spojrzenie, że jak chce się robić gry, to albo się robi grę, albo się robi technologię. Bo technologia zajmuje bardzo dużo czasu własna, bardzo dużo energii, więc w momencie, kiedy korzystamy też z silnika już napisanego, już dostępnego, to możemy dużo więcej energii skupić na tworzeniu gry.
Dokładnie.
Ja bym jeszcze dodał, że takim słowem zakończenia tak naprawdę nie tylko tego panelu, ale i mojej obecności dzisiaj na scenie, że odnoszę wrażenie, że bardzo długo jako Polska i też instytucje publiczne w Polsce i władza skupiały się na tym, że trzeba, nie wiem, dotować prace badawczo-rozwojowe, trzeba pracować technologię. Pytanie, czy my w Polsce jesteśmy w stanie konkurować z Unrealem albo z Unity? No chyba nie. I pytanie, czy powinno nam tak naprawdę zależeć na eksporcie technologii, skoro jesteśmy bardzo dobrzy w eksporcie kultury, również kultury interaktywnej, czego Alters najlepszym dowodem. Dziękuję wam, Olu, dziękuję wam, Pawle. Nagródźmy ich brawami.
Dziękujemy bardzo.
I wam wszystkim również dziękuję za dwa naprawdę fantastyczne dni. Co tu dużo gadać, jesteście wspaniałą publicznością i co roku jestem pod ogromnym wrażeniem waszego znawstwa, zaangażowania. Po prostu przyjemnie tutaj być. Dzięki wam. I do zobaczenia.